Witam serdecznie przy niedzieli. W sumie jakbym chciał zrobić podsumowanie, które trwało tyle, co trwały trzy walki w wadze ciężkiej, inaczej, trzy mismatche w wadze ciężkiej w Tulsie w Oklahoma, to powinienem w tym momencie już puszczać tą końcową zajawkę, którą mam Deontaya Wildera. Przy okazji Deontaya Wildera koszulka założona z okazji tych zrobionych przez niego 500 rund, czy tam koło tego, bo prawie codziennie wrzuca, ile to rund nie zrobił, tam wychodzi mu przez 15 dni jakieś, nie wiem, 28 czy 30 rund. Fajnie, to oznacza, że ma niesamowite cardio, no bo że będzie zadawał więcej ciosów, to chyba nie liczymy na to, ponieważ jak wiemy, Deontay Wilder lubi zadać jeden cios, albo mocny, takie specjalne wymiany wdawać się nie musi. Natomiast wróciła mu miłość do boksu i jest w porządku. Ja nie mam z tym żadnego problemu. Jeden z tych pięściarzy, których chętnie oglądam, niekoniecznie muszę podziwiać jego kunszt pięściarski, bo tutaj niekoniecznie jest określenie kunszt pasuje, jeśli chodzi o Deontaya Wildera, natomiast emocje zawsze są i w końcu jak zostawimy wszystko na boku, no to o to chodzi, kiedy wchodzą pięściarze do ringu. Zacznę od gali we Wrocławiu, gali Mateusza Borka. Trzy walki, które widziałem na żywo, nie we Wrocławiu, tylko na żywo przed ekranem laptopa. Zacznę od Leśniaka z Zahradnikiem. Ja wiem, że Szczupson powiedział później, że to był wymagający przeciwnik, który stoczył walki na punkty, znaczy wyrównane nie, bo to było do jednej szczęki, ale <clears throat> nie przegrał przed czasem z takimi zawodnikami jak Conor Benn czy Edward Trianowski, co jest prawdą, tylko że to było 3 lata temu. Dostał tutaj prezent od zawodnika, który miał go na deskach w pierwszej rundzie, bo Michał był na deskach w pierwszej rundzie, a później walczył, jakby tej pierwszej rundy w ogóle nie było. To było chyba największe zaskoczenie, to może nie, ale pokazało nastawienie Zahradnika, bo masz człowieka w pierwszej rundzie na deskach, to próbujesz robić coś, druga, trzecia, czwarta runda, żeby tamten cały czas pamiętał o tych deskach, natomiast pozwolił Zahradnik Leśniakowi walczyć w takim tempie wakacyjnym dosyć, muszę powiedzieć, bo to trafiony jeden cios, podziwianie tego, jak fajnie on wygląda. Nigdy nie widziałem, żeby Michał Leśniak chciał tą walkę skończyć, no nie tyle przed czasem, co jakoś zdominować swojego pięściarza, to nieznaczne wygrywanie, bo wygrywał oczywiście rundy na punkty po tej pierwszej, gdzie był na deskach, zupełnie mu wystarczyło. To znaczy, wygrywam na punkty, nic specjalnego się nie dzieje, to mi wystarczy.
Nie byłem fanem tego pojedynku, ani mi się Michał Leśniak nie podobał, a już Zahradnik to w ogóle mi się nie podobał w tym pojedynku. Natomiast wydawało się, że ma to sens dla Michała Leśniaka, mimo że każdy z tych rywali pierwszej trójcy był sporo za tym, który był tak zwany A-side, czyli ta strona główna, natomiast wydawało się, że ma sens, bo jednak te dwa nazwiska, które wspominałem, to są nazwiska z max topu europejskiego, a być może niedługo światowego, jeśli chodzi o Conora Benna. Trianowski też parę rzeczy w światowym boksie zrobił. Natomiast jakoś tak Michał bez przekonania zupełnie dla mnie bez przekonania walczył na zasadzie wygrywam, jest fajnie, podziwiajcie jak wygrywam. Trochę za mało. Odwrotnie, jeśli chodzi o Augustynika, który zrobił to, czego się od niego oczekuje. Tutaj była taka, mimo że Schwarz, Niemiec Schwarz, który był rywalem Augustynika w tym pojedynku, nie ma takiej przeszłości, a może właśnie dlatego, że nie miał takiej przeszłości jak Zahradnik, nie miał takich rywali, z którymi mógł się mierzyć, to próbował coś zrobić. Natomiast no to było za mało na pięściarza, który na sparingach nie takich jak Schwarz widział. Myślę w tym momencie o Augustyniku. Fajny te sposób myślenia Augustynika, to wiemy, to jest człowiek, który wychodzi na ring, mocno bije, lubi półdystans, natomiast nigdy nie zapomina, co jest ważne, no bo tutaj wyraźnie było widać, że wyczuł ten moment, znaczy widać było ten moment, kiedy zorientował się, że Schwarz na głowę może przyjąć, bo wielokrotnie były takie sytuacje, że spychał na liny Schwarza, szła wymiana, cios za cios, jeden i drugi przyjmował, natomiast jeden i drugi stał. Nawet jak mocniej bił Augustynik, bo wyglądało na to, że bił mocniej, to ta głowa, od tej głowy te ciosy się odbijały, natomiast kiedy zaczął bić te lewe haki na dół, to było widać, że z tym korpusem to już nie to samo. Głowa znacznie twardsza niż mięśnie brzucha. No i fajnie, że sobie błyskawicznie z tego, oczywiście jestem przekonany, nie słyszałem, co mówił narożnik, natomiast jestem pewien, że narożnik zwrócił mu na to uwagę, bił na doły, bo gościu dołów nie ma. No i cały czas się trzymał tego i w końcu ta walka w tym sposobem została zakończona. Jedna rzecz dotycząca Augustynika, bo Augustynik ma 27 lat, ma 15 walk. To jest mało na 27-letniego ten chłopaka, mężczyznę, przepraszam, bo to nie jest 20-latek. Za chwilę będę mówił o 22-letnim Andersonie, na którego będę narzekał, a tutaj mamy 27-letniego Augustynika. Więcej walk. To ciągle słyszymy, jeśli chodzi o tych pięściarzy, u których coś takiego ekstra jest. Do jakiego poziomu może Augustynik dojść, nie wiemy, no bo to są jednak rywale poza setką BoxReca, więc to jest szczególnie w tej kategorii wagowej, no to tu mamy Tutaj mamy zawodników, pierwsza pięćdziesiątka, to już są killerzy, za dużo powiedziane, ale ludzie, którzy wszystko umieją. Natomiast te 27 lat, mam nadzieję, że Augustynik zacznie walczyć częściej. No bo tak jak mówię, 27 lat, 15 walk to jest mało. Czy na to zasługuje? Odpowiedział nawet nie tym zwycięstwem, bo to zwycięstwo to było ok, to jest w porządeczku, spodziewaliśmy się, że wygra ze Schwarzem, wygrał ze Schwarzem, wygrał ze Schwarzem przed czasem, tak jak myśleliśmy, zrobił to, co od niego należało, za co piątka i to jest zawsze, zawsze ekstra. Natomiast potrzebujemy więcej go zobaczyć, zobaczyć może pięściarza, który umie więcej niż Schwarz, który Schwarz się fajnie czuł, jak trzeba się było bić po głowach, natomiast zejścia z linii ciosów, umiejętność ciosu, umiejętność wyprowadzenia walki na środek ringu zamiast na linach, gdzie zupełnie mu to nie szło, no tego nie po prostu nie umiał. Ciekaw jestem, jak sobie Augustynik poradzi, jak takiego rywala dostanie, no ale to już nie jest jego sprawa. Natomiast tak jak wspominam, 27 lat, to teraz trzeba zrobić. A propos teraz albo nigdy, użyłem takiego zwrotu na Twitterze, że to jest ten czas w okresie, czas w życiu Kamila Łaszczyka, że jest ten przedział czasowy, który nazywa się teraz albo nigdy. Bo to już powoli inaczej, to już na pewno jest teraz albo nigdy. Bo z jednej strony widzimy, co potrafi zrobić Kamil Łaszczyk. Widzieliśmy to w walce z Acevedo. Przejść z obrony do kontry lewym podbródkowym, to nie jest prosta sprawa, zwłaszcza pięściarza, który mniejszy od niego, to nie jest, z mniejszymi się niekoniecznie łatwiej walczy, mocno zbudowany, natomiast czas idealnie w tempo, co Kamil Łaszczyk potrafi. Natomiast co Kamil Łaszczyk potrafi, to my wiemy od dawna. To nie jest nowość dla nas. To wiemy od dekady tak naprawdę. Jak tak się pomyśli, to głowa boli. Natomiast no, my wiemy od dekady, co Kamil Łaszczyk potrafi. Wiem, że Mateusz próbował co mógł, ileś tam tych pod rząd wygrywał przetargów. Nie ma chętnych do walki z Łaszczykiem, który wcale wysoko w boksreku nie jest. Parę walk ciągle boksrek mu zapomina, natomiast no, nie ma chętnych, żeby wyskoczyć na te 32-0. Nie ma chętnych. Tak jakoś nie ma za bardzo chętnych. Może trzeba zaryzykować na jakiegoś maksa, natomiast ja nie będę udawał, że to jest proste, bo tak mówią kibice. A dlaczego on nie walczy z tym? A dać mu na galę Matchrooma, a dać mu na top 10 albo top 15 featherweight, no to ten featherweight i jego promotor musi chcieć to zrobić, musi chcieć za to zapłacić, musi uzasadnić to stacji telewizyjnej lub streamingowej, na której będzie walczył. To nie jest tak, że kibice mówią, a dlaczego on z tym nie walczy? To na pewno wszyscy by to obejrzeli.
W 80% przypadków to mówi 50 kibiców, którzy nie biorą pod uwagę tego, że wasze zdanie, czyli tych 50 kibiców, ma małe znaczenie dla promotora, którego interesuje, żeby tą walkę zobaczyło i żeby to miało znaczenie dla jego pięściarza. Nie wiem, 5000 ludzi na sali i 500 tysięcy przed telewizorami. Wtedy jest ten punkt przetargowy. Natomiast patrzymy na Kamila. No taka jest brutalna prawda i widzimy pięściarza, który bardzo dużo umie. Ja jestem promotorem, który zastanawia się, czy podpisać Łaszczyka. Dużo umie. No tak, no ale on nie ma żadnej znaczącej pozycji poza tej wysoką pozycją w rankingu europejskim, który w kategorii featherweight niewiele znaczy. To wiemy. Znaczy okej, bo jest paru brytyjskich zawodników, którzy tam są, natomiast w kontekście światowym w kategorii piórkowej, no to doskonale wiemy. Wystarczy spojrzeć na ranking. Brać tego gościa, no tak, ale jak mój gość, który tam się powiedzmy jest, nie wiem, 30 na światowej liście i się dobija do tej 15, no ale on może z nim przegrać. A nie, to weźmiemy kogoś innego. Kogoś, kto nawet jest wyżej od, to też o tym za chwilę będzie, kto jest zdecydowanie wyżej notowany w BoxRecu, ale tak naprawdę jest gorszy, bo te notowania to wiemy, jak to wygląda. I te zwycięstwa i porażki. Także to nie jest prosta sprawa. Ja sobie doskonale zdaję z tego sprawę. Wiem, jakie są podejmowane próby, natomiast to wymaga tej drugiej strony, bo tutaj i Kamil, i jego ludzie mogą stanąć na głowie, natomiast jak druga strona, czyli ta, która zaproponuje dużą walkę za poważne pieniądze na poważnej gali, nie wykazuje chęci, no to co? Co można na siłę zrobić? Nic nie można zrobić na siłę. To tyle, jeśli chodzi o to, co widzieliśmy. Tak, na taką walkę Kamila czekaliśmy, dlatego że Acevedo, wiadomo, że to był zawodnik, z którym pięściarz klasy Kamila Łaszczyka powinien sobie poradzić tak, jak sobie poradził, czyli szybciutko w drugiej rundzie. A to, że doszedł do tego ekstra, ekstra cios, to tylko plus dla Kamila. Przenosimy się do Tulsa, Oklahoma, gdzie w zapowiedzi mówiłem, będą trzy mismatche pod rząd w wadze z rzędu. Trzy mismatche z rzędu w wadze ciężkiej, trzy mismatche z rzędu były. Kompletnie, zupełnie niepotrzebne walki, które nikomu zupełnie nic nie dały. Na pewno nie pięściarzom. Abstrahuję od czeku, który dostali. Od Morettiego po walce, ludzie z Top Ranku. Natomiast Richard Torrez kontra Canedo to jest to, co obiega teraz fora i nie tylko fora pięściarskie, mianowicie brutalny knockout, kiedy Meksykanin pada na twarz po 44 sekundach. Ktoś może powiedzieć, no ale co się czepiasz, jeden miał dwa zwycięstwa zawodowe, drugi miał 6 walk zawodowych, 2-4, jeśli chodzi o Meksykanina, co się czepiam?
Torrez jest wicemistrzem olimpijskim, który dał świetną walkę gościowi, o którym się mówi, że może być mistrzem świata, natomiast pan o nazwisku Canedo nie istnieje w boksie wagi ciężkiej, nawet w własnym kraju. Dla przykładu, ustalmy, matchmakerzy, a Top Rank ma doskonałych matchmakerów, doskonale wiedzą, kto co potrafi albo czego nie potrafi. Więc zestawienie Torresa z Canedo, człowiek, który przegrał przez knockout, nie wiem, chyba dwie walki temu, zapisałem sobie, z killerem, którego dorek był 2-3, czyli dwie walki wygrane, trzy przegrane, przegrał przez KO. Zestawienie go z wicemistrzem olimpijskim, wiadomo było, że to się musi tak skończyć. Wiadomo, na 100%, 100% panowie mówiąc, o, a robimy ten kontrakt, wiedzieli, będzie fajny, szybki knockout, pokażemy to w telewizji. To samo dokładnie z Ajagbą, który walczył z Darmosem, to też to nie są walki. No to mówiłem o tym, że nie podał mu ręki i tak dalej. Już nawet machnę na te wytłumaczenie bezsensowne, że o, chłopak mi, gościu mi chleb zabiera i mojej rodzinie i tak dalej. Weź nie dramatyzuj Ajagba, tylko zacznij walczyć. Wygrał kiedy chciał, pierwsze mocne ciosy, leżał, wstawał, pięściarz z Węgier, 37 lat, 284 na liście, gościu, który miał split win, to tobie też zobaczyłem. To jest a propos tego, że nie bookmacherzy, tylko matchmakerzy doskonale wiedzą, co jest grane. Doskonale wiedzą, co jest grane. Nie miejcie żadnych wątpliwości, bo wzięli na Ajagbę, który, możemy różne rzeczy mówić na temat jego mechanicznego stylu, wolny straszliwie jest. W dalszym ciągu jest wolny straszliwie. Walczył z pięściarzem, który odniósł split decision z niejakim Daniele Luongo, który jest 484, po czym wystawiasz go na Ajagbę. I co się może zdarzyć? To, co się zdarzyło, to jest wiadomo. Dokładnie to samo, jeśli chodzi o Andersona kontra Rovcanin. Anderson 23 lata będzie miał w listopadzie i od przynajmniej 3 lat, sprawdziłem, słyszymy, że za chwilę, 3 to przesadziłem, 2 lat, że za chwilę będzie walczył z pięściarzami top 50. I w ogóle to jest materiałem na mistrza świata. Prawdopodobnie jest, bo wszystko, co potrafi, to jest rzeczywiście ekstra. On potrafi się ruszać jak zawodnicy trzy kategorie niżej. To jest, jeśli chodzi o tych poważnych pięściarzy wagi ciężkiej, mówię w tej chwili o top 15, to jest umiejętność, którą posiada kilku. Będę go oczywiście porównywał do Aleksandra Usyka, natomiast jeśli chodzi o miękkość poruszania się, umiejętność zmiany pozycji, no tutaj na przykład zaczął walczyć jako leworęczny. No, i to mu bardzo dobrze wychodziło przeciwko Rowkaninowi. Natomiast takie rzeczy możesz robić przeciwko gościowi, który ma fajny rekord, 20 parę walk. Ktoś mi nawet napisał na vlogu, mówi, o co tyś tam przypierdzielasz do tego, a przecież to on ma tylko 11 walk, a on tutaj ma takiego Rowkanina. No dobra, no.
Tak może napisać ktoś, kto nigdy w życiu nie, albo skomentować, kto nigdy w życiu nie wiedział, jak wygląda budowanie kariery, bo to porównanie to było żadne. No, bawił się z nim. Niepotrzebny ten cios po komendzie stop, natomiast to by niczego nie zmieniało. To przerażenie w oczach pięściarza z Serbii to było widać po 45 sekundach. No, ja bym się nie dziwił, bo jak ja bym wyskoczył na Andersona, to też miałbym przerażenie w oczach, ponieważ no, on bardzo, bardzo dużo potrafi. Natomiast tak jak wspomniałem, główna myśl, którą zacząłem 3 minuty temu, ja od 2 lat słyszę, z kim dobrym on będzie walczył. On walczy z coraz gorszymi pięściarzami. Łatwo sprawdzić. Ja wiem, że miał kontuzję w marcu i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że ma starszego brata w więzieniu, ale to nie od wczoraj ma tego brata w więzieniu. To już jest zupełnie inna sprawa, o której nie będziemy w tej chwili mówić. Natomiast no, to jest pociągnięcie w dół. No, ta kontuzja, którą miał 6 miesięcy temu, prawie 6 miesięcy temu, a jednocześnie maksymalne sparingi w międzyczasie, no to trzeba było, to można było poczekać. Tych gal Top Ranku to będzie do końca roku chyba 4 na pewno. No to trzeba było poczekać na którąkolwiek dalej. Trzeba go było wstawić na galę Lopeza. Prawdopodobnie może walczyć na tej walce, na tej gali Lopeza 10 grudnia. To jest ciągle możliwe. Jeśli tak, to jest w porządeczku. Inaczej, w porządeczku, że walczył, ale że walczył z Rowkaninem, nie. To nie jest w porządku, bo ten rekord zupełnie nikogo nie może przekonać, z którym wyskoczył Serb, no bo różnica umiejętności i różnica stylów, podkreślamy. Jeszcze raz, nieskończoność, to może wielu z Was męczyć, style robią walkę, to sztywny Rowkanin kontra ultra miękki, przysłowiowe kocie ruchy Jared Anderson, mismatch max. Od początku, o czym mówiliśmy od początku, jeśli stawialiście na 3 nokauty, to na pewno wygraliście. Ostatnia walka, która miała nam powiedzieć, czy Commey, czy Pedraza zostaną w tej grze o tytuł mistrza świata. Tutaj mówiło się nieoficjalnie, że Pedraza, jeśli tą walkę wygra, to być może będzie w stanie być rywalem Lopeza. Natomiast wiadomo, że nie będzie, no bo walki nie wygrał, tylko walkę zremisował. Jeśli chodzi o Comeya, no to nawet jak on by tą walkę wygrał, no to jeszcze raz dawać go Lopezowi, który go znokautował, nie miało żadnego sensu. To była ważna walka dla Top Rank, jeśli chodzi o to, co się będzie dalej działo. No i jesteśmy w tym samym punkcie, w którym byliśmy przed tą walką, ponieważ był remis i był remis uczciwy. Ja co prawda dałem tutaj nieznaczne zwycięstwo dwoma rundami dla Pedrazy, natomiast ten remis nikogo nie krzywdzi. Był uczciwy, zaskoczył chyba Pedrazę, wydaje mi się, Commey walczący pierwszy raz w tej kategorii wagowej 140 funtów liczbą zadawanych ciosów.
I kto wie, czy go to zresztą nie kosztowało, bo te pierwsze rundy, jak zresztą mówili komentatorzy ESPN-u, to ma sens, bo jak tak mocno bijesz jak Commey i zadajesz tak wiele ciosów, no to który z nich dojdzie? I o to chodziło. Natomiast był chyba zaskoczony tym. Był chyba zaskoczony Pedraza, którego pomysł na to był, że będzie go kontrował, bo jest lepszym pięściarzem technicznie, będzie umiał wsadzić mu tam, będzie umiał go wyprzedzać, natomiast zamiast go wyprzedzać, pozwolił na to, że się rozhulał. Tą liczbą zadawanych ciosów Commey. No i kto wie, jakby ta walka wyglądała, gdyby nie ta szósta runda i to zderzenie głowami, no bo miałem wrażenie, że od tej szóstej rundy to już i na innego Richarda Commeya widzieliśmy z Ghany. Wydała Stowarzyszenie Pięściarskie Ghany, że nie może reprezentować Ghany, bo nie zapłacił jakichś składek. To też było, że nie może flagi nosić na sobie Ghany i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie wiem, czy to miało jakiekolwiek znaczenie dla samego Commeya. Wydaje mi się, że nie. Dziwne, akurat dzień przed walką coś takiego wrzucać, no ale widocznie komuś tam poważnie zaszedł za skórę. Dwie ostatnie rundy na pewno dla Pedrazy, który no, złapał ten dystans. No, zaskoczony byłem, jak łatwo potrafił wyprzedzać i nadawać swój styl walki Commey Pedrazie w tych pierwszych, powiedzmy, 4-5 rundach. Naprawdę byłem zaskoczony, bo to było... Wydawało się, że to będzie sposób walki, jaki będzie miał Pedraza. Widzieliśmy go w ostatniej walce, wyglądał bardzo, bardzo przyzwoicie. Natomiast tutaj początek był taki shaky i nawet tak gdzieś przed tym zderzeniem głowami myślałem, że jeśli to się utrzyma, to kto wie, czy Commey nie będzie go w stanie znokautować. Natomiast, tak jak mówię, nie wiem, czy to zderzenie głowami, czy po prostu doświadczenie Pedrazy. Wydaje mi się, że jedno i drugie kombinacja spowodowały, że walka się najpierw zaczęła wyrównywać, a później te ciosy od dziewiątej rundy to już ciosy te, które wchodziły tam, to już były w 100%, to już była popis w jedną stronę Pedrazy. Wyprzedzał, trafiał lewym, trafiał prawym, trafiał kiedy chciał i lekki chaos było widać we wszystkim, co robi Commey, natomiast ten chaos będzie na pewno teraz, jeśli chodzi o Top Rank, no bo co zrobić? Robić jeszcze jedną walkę, no to trzeba im jeszcze raz zapłacić. Walkę pewnie paru ludzi będzie chętnie oglądało, natomiast też nie oszukujmy się, w tej kategorii wagowej to nie są jacyś killerzy albo zawodnicy z takimi nazwiskami, którzy przyciągają tłumy. No tak nie jest. To są fajni, solidni pięściarze tuż za zapleczem tych najlepszych, natomiast tych najlepszych jest tak wielu, że na to zaplecze niewielu zwraca uwagę. Słuchajcie, to by było na tyle. Przy niedzieli, tak jak mówię, jesień, która nadchodzi dosyć szybko.
Przyniesie nam wiele dobrych walk, zaczynając od przyszłego tygodnia, no bo coś się dowiemy na temat wagi ciężkiej, później ten pan z tej koszulki, czyli Wilder i tak dalej, i tak dalej, tych walk na pewno będzie przybywać. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.